Cześć! No i co? Zgodnie z umową jest piątek. Dzień treningowy mój i innych uczestników grupy. I z tego tytułu też chciałabym Cię zaprosić na 8-minutowy trening brzucha. Brzucha core, wzmacniający mięśnie głębokie, podstawę. Włączę sobie stoperek, bo będzie minuta, słuchajcie.
Starting session.
Mamy 8 ćwiczeń na dzisiaj. Będziemy pracować w podporach, na mięśnie wewnętrzne, na ładną postawę, na mocny brzuch, mocne plecy. Potrzebujesz hantelki, a jak nie masz hantli, możesz zrobić też oczywiście bez. Albo na przykład możesz przygotować sobie dwie butelki z wodą. Ważne jest przy tych ćwiczeniach, aby odpowiednio dociskać brzuch, czyli pępek wciskamy, tak zwany dociśnij pępek do kręgosłupa, czyli robisz wydech, dociskasz pępek, ściągasz łopatki, mocne plecy też tutaj odcinka lędźwiowego, czyli nie robisz takiego wygięcia do tyłu, tylko przez to, że dociskasz pępek do kręgosłupa, stabilizujesz odcinek lędźwiowy. Ładna postawa, mocne plecy, przez te ćwiczenia robimy tak zwane też, to są ćwiczenia korekcyjne, które skorygują Twoją wadę postawy, bo zaangażujemy tutaj mięśnie też podgrzebieniowe, czyli łopatki, czyli automatycznie cofniemy łopatki, tak, do tyłu, ku tyłowi. Pierwsze ćwiczenie z klęku podpartego, jesteś na tym, czekajcie, tak, brzuch dociśnięty, trzymasz i teraz wyciągasz lewą nogę, prawą rękę i ściągasz kolano do łokcia, tak? Przed siebie, ok, trzymaj. Świetnie. Łopatki, tak, noga wyprostowana, z wydechem prostujesz rękę i nogę. Z wydechem jest tutaj, jest spięcie i wdech. Spięcie, wdech, trzymaj. I wyciągnij. Trzymaj. Łokieć jest lekko ugięty i tak jest pod barkiem. I trzymaj, świadomy ruch. Prostujesz nogę. Wdech, wydech. Wdech, trzymaj. Prosto. 3, 2, 1. Zmieniamy stronę. Prawa noga wyprostowana, lewa ręka i ciągniesz. Wydech. Kolano do łokcia. Świadomy ruch. Kiedy prostujesz nogę, napinasz pośladek. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze, jeszcze. Ekstra. Cały czas brzuch dociskasz. Nie pogłębiasz. Świadomy ruch. I prostujesz. I ręka przód. Wzmacniamy jeszcze mięśnie ramion. Przy okazji zostało 15 sekund. Jeszcze. Pięknie, pięknie.
Jeszcze 2. 1. Słuchaj, teraz tak, wiosłowanie w podporze. W klęku, tak, jesteś raz. Dwa, opuszczasz. Ciągniesz łokieć do tyłu, łokieć zatacza kółeczko i na przemian. Wydech. Wzrok skierowany jest w podłogę. Kolana są pod biodrami. Ja nie widzę siebie, jak robię, ok. Zataczasz koło. Raz jedną stronę spinasz, raz drugą. Wolniejszy ruch. Przejdź do podporu i trzymaj. Trzymaj. Trzymaj dechę. 3, 2, 1. Dobra, przechodzimy na plecy. Tak zwana miska. Połóż się na plecy, oderwij głowę, czyli odrywasz kąt górny łopatki. Brzuch dociskasz. Ręce. 4, trzymaj. 3, trzymaj. 2, 1, spinasz. I lecisz. Trzymaj, trzymaj. 4, 3, dociskasz mocno pępek. 2, 1, góra. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Trzymaj ładne, ładne, miska oderwana. Dociskamy. Nie ma dziury między brzuchem a kręgosłupem a podłogą. 3, 2, 1, wydech. Do podporu bokiem. Przed ramionach. Podnieś do góry i robisz spięcie, słuchaj. Na łokieć, na kolano, wydech. Wydech. Spinasz brzuch. Ręka idzie za głowę, palce wyciągnięte. Kolano jest prosto w jednej linii z drugą nogą. Wydech. Wydech, trzymaj, trzymaj. Powolny ruch, świadomy. Ciągniesz łokieć do biodra. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Wzmacniamy ciało. Trzymaj. Zmiana strony. Podpór na łokciu. Wsparcie jest na kolanie. Ręka za głową. Spięcie. Biodro wyprostowane. Przeprost tak jakby, tak? Kolano. I wyprost. Trzymaj biodro w górze. Trzymaj. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze. Spokojny ruch, świadomy.
Możesz robić bez obciążenia. Jeszcze trzymaj w górze. Ważne jest, żeby być spiętym. Pośladek jeszcze angażujemy. Zostało nam dosłownie ostatnie sekundy.
Work.
Do podporu. Deskę trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Bieg. Raz. Trzymaj bieg. Jeszcze. 4, 3, 2, 1. Trzymaj. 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 Bieg. Jeszcze wytrzymaj.
Work.
Ekstra, kochani. I ostatni brzuch. Kładziemy hantelki. Podpór tyłem. Szerzej zróbcie sobie. Ok. Podpór tyłem. Jest tak. Wąsko, wąsko, szeroko. Opuszczamy nogi. I na raz. Trzymaj, trzymaj. Dociśnij brzuch. Trzymaj. Jeszcze. Zostało 15 sekund. Brzuch, łopatki trzymamy. Wąsko, szeroko. Trzymaj, trzymaj. 5. Słuchajcie, kochani, minęło 8 ćwiczeń wzmacniających core, bardzo skutecznych.
Session complete.
Ważne jest, żeby przy tych ćwiczeniach robić wolniej, ale świadomy wydech, wdech. Też odpowiednie tempo musi być na raz i dwa i oddychanie jest tutaj kluczowe. Ćwiczenia, które wzmocnią i Twoje ramiona, Twój brzuch, Twoje plecy i nawet też uda i pośladki. Więc taki trening 8-minutowy uważam za bardzo, bardzo, bardzo korzystny. To nic, dziękuję Wam za dzisiaj. Jeżeli trening był dla Ciebie spoko, uważasz, że jest korzystny, możesz sobie go udostępnić u siebie, udostępnić dalej lub przenieść się na mojego YouTube'a, gdzie znajdziesz inne inspiracje też treningowe w celu kształtowania swojej sylwetki, poprawy samopoczucia, a przede wszystkim zdrowia. Ciao! No to do zobaczenia. Nie wiem, czy ktoś ze mną ćwiczył, czy nie.
Muszę się pochwalić w ogóle. Moja grupa dzisiaj skończyła. Kończymy dzisiaj 30-dniowe wyzwanie. Słuchajcie, takie tak jak tam są sukcesy. Jeszcze nikomu nie odpisuję, bo będzie nasz live podsumowujący o 13, ale naprawdę moje wyniki grupy przyniosły moje najśmielsze oczekiwania i też same mnie zaskoczyły odnośnie mojej postawy w tym programie. No tyle, więc będę na bieżąco chyba Wam przedstawię wyniki po niektórych, jakie były efekty, bo naprawdę są bardzo motywujące, a wasze słowa, słuchajcie, z grupy do mnie to tak mnie krzepią, że <laughs> dzisiaj chyba jestem w rozsypce. Dobra, dziękuję Wam i do zobaczenia. Na razie myślę, że nie będę nagrywać live'ów. Jadę na urlop, ale zobaczymy.